Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja dzisiaj przychodzę do Was z denkiem. Troszeczkę się tych produktów uzbierało i chciałabym się ich jak najszybciej pozbyć. W tle znowu mamy pranie, które czeka, aby je ogarnąć i wyprasować. Ech, także cóż, moi drodzy, nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy. Mam dwie pierwsze rzeczy, będą takie nie kosmetyczne jak gdyby. Mamy tutaj kostkę mm, Agent Max z Biedronki. Tutaj były trzy takie zawieszki i powiem Wam, tutaj był zapach e, taki <laughs> cytrynowy, cytryna, morski, coś, e, coś w ten deseń. I powiem Wam, że na dosyć długo starczały te zawieszki. Bardzo ładny zapach dawały, nie osadzały się na muszli, także one chyba jakoś sześć złotych za trzy takie. Jakoś tak było. I teraz, moi drodzy, coś, o co pytaliście już w momencie, kiedy pokazywałam Wam ten produkt, czyli opaska odstraszająca komary. Ja mam jeszcze jedną, nieotwartą, ale powiem Wam już w tej chwili, że ona niestety na mnie nie działa. Miałam ją ja, miała moja córka i niestety ja ją sobie założyłam nawet, słuchajcie, na noc, na nogi, na nogi, na nogę i niestety komary jak miały ciąć, tak cięły, także wiecie, nie za fajnie. Tutaj, także na pewno drugi raz tego nie kupię. Tą, którą mam opaskę, zużyję, chyba że ta była mm, uszkodzona, ale zapach po wyjęciu jej cały czas jest intensywny, także wątpię, żeby coś tam było z nią nie tak. Tutaj mamy maseczkę z alpaki. Była to nawilżająca maseczka w płachcie z wyciągiem z ogórka i rzeczywiście bardzo fajne, słuchajcie, nawilżenie twarzy, skóry. Super. Może obrazek nie oddawał alpaki tak jak tutaj jest w rzeczywistości, ale maseczka bardzo przyjemna. Także ją mogę Wam gorąco polecić. Tutaj mamy chusteczki do demakijażu, Selfie Projekt. Była skóra młoda z niedoskonałościami, ale powiem Wam, jeżeli chodzi o te chusteczki, ja chyba miałam je już drugi raz. Tak coś mi się kojarzy i za pierwszym i za drugim razem one były takie szorstkie. Niby to są do demakijażu, powiem Wam, ale one były jakoś tak, wydawało mi się słabo dosyć nawilżone. Także one były w Rossmannie bodajże też kupione. Chyba tak. Już ich chyba raczej nie kupię. Muszę pamiętać. Tutaj mamy maseczki z Cien. Pierwsza była to maska peeling do twarzy, druga maska do twarzy. Tak jak mówiłam w filmiku, w którymś z vlogów właśnie, można przypuśćmy maskę, peeling nałożyć na całą twarz, można w strefę tylko te. Drugą maseczkę również można nałożyć na całą twarz, bądź tylko na policzki. Także można było na cztery sposoby właściwie, na trzy, tak? Na trzy sposoby y, zrobić, jak kto chciał. Bardzo fajna maseczka, chociaż e, ten peeling troszeczkę mnie piekł, ale powiem Wam, że przez chwilę to było takie e, pieczenie, nie wysuszył, nie zaczerwieniona była skóra, także dosyć dobry produkt, jeżeli chodzi o maseczkę. Tutaj mamy kolejną suchą kromkę chleba. To są te gąbki do zmywania maseczek bądź makijażu. Ja dzisiaj właśnie kupiłam kolejne dwie w Rossmannie po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże są teraz w promocji, także zakupiłam, bo ta już no niestety odmawia posłuszeństwa, ale bardzo, bardzo dobra, także ją cały czas kupuję tylko te z Rossmanna, także jestem im wierna. Tutaj mamy płatki Be Beauty kosmetyczne, sto dwadzieścia sztuk. I tutaj Wam powiem, one ogólnie, ogólnie są, akurat nie wiem, może te opakowanie mi się takie dosyć felerne trafiło, ale dosyć dużo sztuk e, tych płatków się rozwarstwiało. Nie wiem, wcześniej tak nie miałam, zawsze były fajne, wiecie, tu niby wzmocnione brzegi, ale być może trafiłam na jakieś takie, wiecie, wybrakowane opakowanie i naprawdę co któryś płatek po prostu się rozwarstwiał, co go wyjęłam, to on się po prostu szarpał. Co tutaj mamy z następnych rzeczy? Następne mamy maska, maskara. Tak, tutaj mamy maskarę do rzęs. Tu była czarna maskara. Powiem Wam, z tym takim pędzelkiem, z pędzelkiem, ze szczoteczką. Jak dla mnie nie był to zły produkt, ale szczerze powiedziawszy, moje rzęsy nie były jakoś, nie miało, to miało za zadanie zwiększyć optycznie objętość rzęs. Niestety nie zwiększyły u mnie optycznie, chyba że kilkakrotnie, wiecie, naniosłam to tak. Natomiast były odporne na pot, na wodę, to mogę się z tym zgodzić. One kosztowały jakoś dwanaście złotych. Jednak już drugi raz tego produktu nie kupię, chociaż dobre, wiecie, tak jak ktoś dziś jedzie, włoży i wyrzuci opakowanie. Tutaj mamy cień do powiek. To był taki czekoladowy brąz.
I tutaj Wam powiem, fajny, chociaż mm, dużo warstw trzeba było nałożyć, żeby on był w ogóle widoczny na oku, na powiece. Bo w normalnym, jak się wiecie, tylko raz y, przejechało, to on niestety ginął. Również kosztował jakoś dwanaście złotych. Też drugi raz już nie wezmę. Wzięłam dla testu, ale powie, szczerze powiedziawszy, no szkoda kasy, wiecie, na, na taki produkt, gdzie właściwie tusz, y, tusz cień miałam na jedno użycie. Kolejnym produktem będzie to płyn micelarny trzy w jednym do demakijażu twarzy, oczu i ust. Food for Skin z Cien, dwieście mililitrów. Tu jak widać jeszcze troszeczkę jest dzisiaj i zostanie zużyte. Powiem Wam, to było odświeżenie z goździkiem, bardzo fajny płyn micelarny, nie podrażniał oczu, nie wysuszał skóry, także jak najbardziej jestem na tak. Tutaj był każdy rodzaj skóry. Także ten produkt Wam polecam. I co tutaj mamy? Liftingujące płatki pod oczy, wygładzają zmarszczki, ujędrniają, nawilżają skórę, redukują cienie i opuchliznę pod oczami. Biotanic Multi Biomask. Niestety, nawet sobie napisałam płatki na nie, ponieważ piekło mnie niemiłosiernie i drugi raz ich nie kupię. No niestety trzeba szukać innych. Dzisiaj byłam właśnie w Rossmannie, ale powiem Wam, że płatki pod oczy wszystkie wymiotło, także nie ma, nie ma żadnych. Kolejne coś mi się tutaj jeszcze rzuciło. Hmm. Aha, jeszcze taki produkt niekosmetyczny. Mamy tutaj odświeżacz powietrza, takie kuleczki, jaśmin, grejpfrut i konwalia. Również był produkt z Rossmanna, już Wam kiedyś pokazywałam. One nawet teraz pięknie pachną i długo. Niby tutaj jest, że one do, do trzydziestu dni utrzymują y, zapach w pomieszczeniu czy w toalecie, ale powiem Wam, że wcale, że nie. One dużo, dużo dłużej utrzymują, także bardzo ładny zapach. I cóż, moi drodzy, to chyba by było na tyle. Czy jeszcze tutaj mam coś takiego, żeby Wam... Coś tu chyba mam. A, ostatnia maseczka Ziaja Antystres z glinką żółtą, każdy rodzaj skóry. Bardzo dobra maseczka. Ci, którzy mnie oglądają dłużej, wiedzą, że maseczki z Ziai bardzo lubię. Właściwie żadna, teraz sobie nie przypominam, żeby którakolwiek zrobiła mi jakąś krzywdę, czy podrażniła skórę. Ziaja jak najbardziej bezpieczna, także również Wam polecam ten produkt. I aby nie przedłużać, ja sobie podzielę te denko, ponieważ jeszcze troszkę mi produktów zostało i aby, wiecie, nie przedłużać tego wszystkiego i żeby to denko nie trwało z pół godziny, porobię takie krótsze odcinki. Ja oczywiście Wam, moi drodzy, bardzo gorąco dziękuję za oglądanie. Jeżeli którykolwiek produkt miałyście, dajcie znać w komentarzu, czy się u Was sprawdził, czy też nie. Mm.
I cóż, oczywiście gorąco zachęcam do subskrypcji kanału. Was to nic nie kosztuje, a mi da większą motywację i radość do dalszego nagrywania. Także nie przedłużamy i do następnego razu. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa!